Wiesz co, teraz już chyba jakoś się nie błyska, chyba ta burza słabła.
We get away. Wednesday morning when the children
Się w ogóle nie błyska.
we got a picture came.
Ja tutaj czekam na jeszcze jedno.
To get away. I say, go slow, everything just stands still. We say.
Uuu! Kurde! Widziałeś? Przez 5 sekund się błysnęło.
Błyskało się, błyskało i błyskało, nie?
No. Ale chmurówki walą. Ja nie mogę. Okej, to już załapałem jedno. To już załapałem ostatnie władowanie. Jeszcze ta burza będzie trwała jeszcze aż do nocy, aż będziemy spali. Więc to już powinno być dzisiaj na tyle. Już nie będę marnować pamięci, ale bardzo fajna burza. Ojej. Dzięki za obejrzenie.